Dzień dobry, kochany, Marta Chowańska, Twój Doradca Piękna. Zapraszam na wspólny makijaż. Dzisiaj są moje imieniny, także się wyszykujemy na dobry dzień. Pospałam dzisiaj sobie dłużej i potem naprawdę pięknie zaczęłam dzień modlitwą, treningiem, pysznym śniadaniem, owsianką z, z borówkami i z malinami. A teraz czas na makijaż, później jadę na pedicure, a potem jadę na spotkanie z najbliższymi, także zapowiada się piękny dzień. Kochane, mam zrobioną już pielęgnację. Ostatni e, krok mojej pielęgnacji to był S P F. I teraz znowu nałożę S P F, e, ale to już będzie w formie kremu C C. To jest nasz najciemniejszy odcień, medium to deep, więc on jest nawet troszeczkę chyba za ciemny dla mnie, tak mini, mini, ale on bardzo pięknie ten ciemny odcień kryje przebarwienia, więc taki mój fajny trik na naturalne przy-, przykrycie przebarwień, takie na co dzień, jeśli nie chcesz chodzić po prostu w masce, o zobacz, właśnie wszystkie niedoskonałości znikają, to nałożyć sobie ten kremik na całą buzię. Można dłońmi, ale lepiej jest nawet jeszcze pędzlem, więc zaraz wezmę pędzelek. I następnie dopiero na ten krem nakładam podkład w moim właściwym odcieniu albo takim troszeczkę ciemniejszym. Jaśniejszym, jaśniejszym, nie ciemniejszym. To jest jaśniejszy podkład beż N sto pięćdziesiąt. Nasz najpopularniejszy kolor, najczęściej go wybieracie, jak bierzecie udział w metamorfozie i zamawiacie sobie u mnie próbki, to najczęściej ten kolor, e, ostatecznie kupujecie później, bo on się tak pięknie dopasowuje. Jak widzisz, on jest jaśniejszy, ale właśnie w połączeniu z tym ciemniejszym kremem C C da mi takie idealne krycie, a przy tym bardzo naturalny, świeży efekt, bo nie ma, słuchajcie, nic gorszego niż za ciemny podkład. Zresztą one też się genialnie mieszają i dzięki temu mają taką lekką, naturalną formułę i piękne wykończenie, a ten pędzel daje też taki aksamitny, aksamitny mat, bo to jest wersja matowa. Dzisiaj jest gorąco, chociaż pogoda zmienna. Wczoraj padało. Ok, i nałożyłam go sobie, myślę, że na całą buźkę pędzelkiem. Ten efekt krycia punktowo lubię też wzmacniać korektorem. Mam dwa. Ciemniejszy służy do przykrywania na przykład cieni pod oczami albo jakichś innych niedoskonałości, takich właśnie bardziej brązowych albo troszeczkę nawet takich wchodzących fiolet. A jaśniejszy służy do rozświetlania. I on super się sprawdza, na przykład tutaj. Można sobie nim zrobić takie wstępne konturowanie i to są takie kremowe, odżywcze korektory. Także one się świetnie wchłaniają. Bardzo ładnie zastygają, ale nie podkreślają zmarszczek. Także to też jest ważne, żeby korektor był taki właśnie wtopiony w skórę i adekwatnie Do podkładu ja sobie najczęściej go po prostu rozcieram pędzelkiem, wzmacniam krycie, to też sobie robię nim takie wstępne, odwrócone konturowanie. Jak sobie tu nałożysz jaśniejszy korektor, to będziesz miała optycznie wykonturowaną później buźkę mocniej, bo jasne kontrastuje z ciemnym i dzięki temu ciemne wydaje się ciemniejsze, a jaśniejsze jaśniejsze. Dokładnie, żeby zobaczyć światło, czasem trzeba po prostu doświadczyć ciemności. Nie wiem, czy teraz mówię o makijażu, czy o życiu. <laughs> Dobra, dziewczyny, wklepuję sobie też całą powiekę. Mhm. Dopracowuję wszystkie miejsca. I widzicie, jest twarz taka bardziej teraz trzy D. Wcześniej była trochę płaska, jak taki naleśnik, a teraz jest bardziej trzy D, trzy D. Czas na konturing. Jak chcę, żeby mój kontur był mocniejszy niż standardowo, to nie pudruję twarzy, tylko biorę ciemny puder. To jest naprawdę ciemny puder, nasz najciemniejszy kolor Deep Beige. I nakładam go pędzelkiem do konturowania na mokry podkład w tych miejscach, które właśnie chcę albo wyszczuplić, albo troszkę przyciemnić, opalić, bo to jest taki kolor, wygląda właściwie jak cynamon. I on po prostu genialnie będzie tutaj zaznaczał właśnie te strategiczne miejsca, czyli to są właśnie najczęściej policzki. Zobaczcie, co taki ten kontur jest wyrazisty, mimo że to jest tylko puder, to właśnie on się idealnie wtapia i łączy. To jest puder mineralny, więc on też pięknie pracuje na tym mokrym podkładzie. Ma w sobie taki roślinny emolient, który świetnie zmiękcza skórę i optycznie, i w dotyku ona się staje taka bardziej jedwabista. Właściwie nazywa się ten puder jedwabistym pudrem wygładzającym. I słuchajcie, super trik na podniesienie oka to użyć tego pudru tutaj, zobaczcie. I wtedy od razu liftinguje mi się całe oczko. Można też czoło, chociaż czoło ja za bardzo nie lubię konturować, bo to też zależy od kształtu twarzy. Ja bardziej wolę konturować tutaj żuchwę i policzki, ale tutaj właśnie skronie też sobie często przyciemniam. Także pomyśl, pomyśl, zanim zaczniesz nakładać produkty do konturowania, co ty tak naprawdę chcesz tutaj <laughs> konturować, co chcesz zmienić, bo tam, gdzie nałożysz, tam będzie, będzie efekt. Także broda, żuchwa, tu zawsze troszkę bardziej pod żuchwą. I to można zrobić nawet troszkę mocniej, bo potem biorę pędzel już taki klasyczny i biorę puder mineralny, ale prasowany i jasny i sobie nim trwalam cały makijaż, czyli właściwie te miejsca, których nie konturowałam. Zobaczcie, jak on robi aksamitną buzię. Jak chcesz mieć efekt takiej gładkiej, naturalnej skóry, aksamitnej, to użyj tego pudru, bo on po prostu przepięknie wygładza. On w naszym sklepie, w moim sklepie ma, słuchajcie, tyle opinii pozytywnych. Poczytajcie sobie o tym pudrze, bo po prostu robi magię. No, on taki daje efekt właśnie wygładzenia, a przy tym jest mineralny, więc nie obciąża skóry i nie wysusza. I kochane, na koniec daję róż, to jest kolor Shy Blush, taki świeżutki i go sobie dam tylko tutaj dzisiaj na szczycie kości. Nie będę go rozciągała na cały policzek, tylko jakby chcę, żeby cała twarz była matowa, a on będzie tylko tak troszeczkę mi rozświetlał i tutaj ożywiał tak zwane jabłuszka. No zobaczcie, jaka piękna cera. Bo mam obsesję po prostu na punkcie takiego makijażu skóry i bardzo wysoko stawiam tutaj poprzeczkę, także muszę powiedzieć, że te kosmetyki, dwa korektory, podkład, krem C C a, i ten puderek przyciemniający i ten matowy, który teraz jest w palecie Perfect, po prostu zrobiły mi skórę idealną. I róż jeszcze jest w palecie, no i oczywiście trzy pędzle do podkładu, do konturowania i do pudru. To jest taki gotowy zestaw, jeśli sobie życzysz, napisz do mnie, możesz go u mnie, kochana, dobrać kolorystycznie i kupić. Teraz zrobimy brewki. Coś te moje brewki ostatnio takie jakieś niemrawe. Czy ja mam cień do brwi? Nie, zrobimy sobie kredką. Czasami chcę Wam pokazać coś innego niż kredkę, ale ja po prostu kocham tę kredkę i zawsze jej używam, więc dzisiaj sobie znowu użyję mojej kredki woskowej. I proszę bardzo, jakie to proste. Wystarczy domalować włoski tam, gdzie ich brakuje. Najbardziej lubię to, że jak zrobię te brwi rano, to jak idę już wieczorem do łazienki zmyć makijaż, to one <laughs> nadal tam są. Nie migrują nam po twarzy, nie rozmazują się. Zobaczcie. Jest różnica, prawda? Jak ta brewka jest podkreślona, ale tą kredką to jest tak naturalnie zrobione, że na pewno nie przesadzisz i będziesz miała te brwi tak po prostu pięknie wystylizowane, wymodelowane jak od, jak od dobrej kosmetyczki, to trzeba zaznaczyć. <laughs> Bo można czasami mieć też źle zrobione brwi, ale to są takie brwi naprawdę pięknie podkreślone. Mm-hmm. Daj znać w komentarzu, czy malujesz się codziennie. Mi się bardzo rzadko zdarza nie umalować. Chociażby delikatnie. Nawet jak mam taki dzień w domu, czy idę na siłownię, czy na trening, zawsze mam delikatny makijaż. I teraz tak, oko będziemy robiły dzisiaj w neutralach, czyli w brązach, ale żeby nie było nudno, dodam sobie granatową kredkę, dokładnie taką jak moje paznokcie, także myślę, że to będzie super też wyglądało przy moim kolorze tęczówki, czyli do oczu brązowych, bardzo fajna propozycja. I zaczniemy od matowego, jasnego cienia, który nakładam sobie w wewnętrznych kącikach oczu, a potem rozciągam na całą powiekę pod brwi.
O, i możesz też troszkę w zewnętrznym kąciku. Salutkie tutaj. Najważniejszy jest ten wewnętrzny kącik w przypadku tego makijażu. Następnie matowy cień w takim nie za ciemnym brązie. To jest idealny cień do modelowania. Nakładam zewnętrzny kącik i rozciągam załamanie powieki. Zobacz, jak on błyskawicznie modeluje oko i też sobie lubię nim podkreślić powiekę dolną. To bardzo fajnie powiększa oko i tak domyka mi cały makijaż. Czyli najpierw robię sobie, zobacz, tutaj bokiem pędzla taką plamkę i rozcieram tutaj. Te pędzle są pędzle. Pędzle są mięciutkie i łatwo nakładają nasze cienie, ale jeśli szukasz cieni, które będą idealnie wygładzały Twoje powieki, które nie będą się zbierały w załamaniach, będziesz miała pięknie, naturalnie podkreślone oko, nic się nie będzie osypywać, to bardzo polecam Ci tę kolekcję. Są cienie wkłady, więc one są pojedyncze i się je po prostu dobiera do paletki. Może, mogę ułożyć taką paletkę dla Ciebie, kochana, i zobacz, jak to ślicznie i naturalnie wygląda. I teraz biorę sobie ciemniejszy brązik i tym ciemniejszym brązikiem lecimy bardziej tutaj przy rzęsach i jeszcze też zewnętrzny kącik. I robię to samo co wcześniej, ale już troszkę niżej. Wcześniej trzymam tak pędzel, żeby rozetrzeć wyżej, a teraz trzymam tak, żeby rozetrzeć troszeczkę niżej w tym załamaniu, żeby pogłębić, ale jednak żeby ten, to przejście kolorów było, było delikatne. Mhm. I sobie blenduję. Sama przyjemność blendowanie tymi cieniami. I znowu podkreślam tutaj przy rzęsach. Idę troszkę wyżej. To jest mahogany, bardzo lubię ten kolor. To jest taki piękny, czekoladowy brąz, jak futerko takiego misia pluszowego. To jest taki kolor. Jeśli miałyście takiego <laughs> klasycznego pluszowego misia. Nie, ko, nie koral, koral, gol, kolar, go, koral. Nie lubiłam kol, koral gola. To imię jest zbyt trudne. Bardziej taki uszatek. No, to jest taki kolor uszatkowy. Bardzo fajny. Teddy bear. Okej. To nie taki sprany miś, tylko... Dobra, już nie mówię o misiach. Wewnętrzny kącik oka można zrobić błyszczący bądź w macie. Jeśli w macie, to idziesz biscotti, a ja sobie zrobię błysk, czyli candlelight, który nałożę sobie na powiekę. Piękny. To jest cień na randkę, słuchajcie, bo on sprawia, że oczy wyglądają jak skąpane w świetle świec, bo dokładnie to znaczy candlelight. Czyli takie brzoskwiniowe złoto i troszkę sobie jeszcze go dołożę jako rozświetlacz tutaj na policzki, na grzbiet nosa, nie końcóweczkę, tylko grzbiet i nad górną wargą.
Mhm. I teraz, kochane, sięgam po wspomnianą, czyli zobaczcie, takich, e, po wspomnianą granatową kredkę, natomiast taki makijaż też jest bardzo piękny, taki właśnie neutralny, neutralny, to jest w ogóle klasyk na co dzień, także musisz mieć tę paletkę i będziesz jej używać naprawdę cały czas i tylko jak Ci się cień będzie kończył, bo mi się na przykład zawsze ten jasny, widzicie, najszybciej kończy, to nie musisz kupować znowu całej palety, tylko wymieniasz jeden cień i to jest po prostu rewelacja. Także zapraszam dziewczyny, paletka nazywa się Petit, Petit to po francusku malutki, ona jest taka właśnie malutka i zgrabniutka. Oho, będę kichać? Nie. I teraz, kochana, biorę sobie granatową kredkę i po prostu staram się nią, mm, nie, nie nawilżyłam wcześniej ust i bardzo mi to przeszkadza, ale będzie dzisiaj błyszczyk, więc. I staram się nią po prostu um, namalować taką jakby kreskę w linii rzęs, ale jak najcieniej, widzisz? Nie musisz być w tym perfekcyjna, ja nawet troszkę sobie naciągam oko, ale ta kredka ma kolor takich ciemnych jeansów, przepięknie podkreśla tęczówki. Jest taki elegancki granat, nie bójcie się granatu na oku, dziewczyny, jeśli macie dobry kolor, to naprawdę będzie rakieta. Zobaczcie zaraz, jak to super będzie wyglądało, ponieważ tą kredkę będę trochę rozcierać, ale staram się mimo to być jak najbliżej linii rzęs, jak najcieniej, dlatego że ona ma po prostu mi te rzęsy tak jakby optycznie zagęścić. Co jeszcze robi ten kolor? On, słuchajcie, optycznie wybiela nam no, białkówki oka, tak? Czyli taki właśnie kolor kontrastuje ładnie z tym białkiem oka i sprawia, że dzięki temu spojrzenie wygląda na bardziej wypoczęte. Czysty, sprawdzam, czy czysty, <laughs> chociaż są świeżo umyte, ale i tak sprawdzam. Czysty pędzelek kulkowy. I tym kulkowym pędzelkiem po prostu delikatnie to sobie blenduję. Tak, żeby zrobić taki efekt właśnie roztartej kreseczki. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Trzeba to troszeczkę rozetrzeć jeszcze i trzeba dość szybko, bo te kredki są wodoodporne, więc ja sobie czasami nawet trochę pomagam palcem. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że dobrze widzisz, kochana. Widzicie, co się dzieje? Przed chwilą było tak zwyczajnie, a teraz już jest jakby, jakby luksusowo. Naprawdę to jest taki królewski royal blue. Królewski niebieski, kochany. Trochę wyciągam ją, żeby poszła z rzęsami później w górę. I drugi raz nakładam, ale teraz już tak super precyzyjnie staram się. Nawet można troszkę zrobić pod linią rzęs. Tutaj, o, przy samych rzęskach, widzisz? Wtedy będzie naprawdę super to wyglądało. Może z bliska to nie jest jakiś tam perfekt. Ale nie o to chodzi, dziewczyny, żeby było perfekcyjnie. Ma być efektownie i szybko. Widzicie?
Dobrze, rzęsy będą dzisiaj na dwa tusze. Będziemy używały Lash Intensity, który robi efekt kępek, a to utrwalimy sobie tuszem wodoodpornym, żeby nic nam się nie odbiło. Szczoteczka po prostu rozmiarów właśnie takiego paska do, do rzęs. To po prostu po tym tuszu będziesz miała taki efekt, jakbyś dokleiła sobie kępeczki sama, piękne, więc jak lubisz taki efekt, to zapraszam, bo ten tusz jest naszym bestsellerem. Zobaczcie, jak fajnie się tuszuje. Najpierw tymi krótkimi włoskami tutaj sobie unoszę, a potem tymi dłuższymi podciągam i mam rzęsę naprawdę piękną. I z drugiej strony. Lubię tak robić, że troszkę przykładam i zamykam oko, przykładam i zamykam. Teraz tą dłuższą stroną włosków jeszcze dodatkowo wyczesuję. No i ten tusz też możesz sobie dokładać warstwami, ile tylko lubisz, ile tylko chcesz. Bo on nie skleja, tylko właśnie daje ten efekt pasków rzęs, które sobie wzmacniamy z każdym ruchem szczoteczki. Wiecie, że ja się maluję do telefonu, a nie do lusterka, więc to jest hiper trudne, ale jakoś mi to idzie. Także co, to by, co by to było, jakbym ten makijaż zrobiła do lusterka. Zobaczcie, oko po prostu piękne. I teraz Lash Love, wersja wodoodporna, tusz, który fantastycznie utrwala ten efekt. Czyli przeciągam głównie po to, żeby ta wodoodporna warstwa zapobiegła odbijaniu się klasycznego tuszu, bo jeśli na przykład, nie wiem, jest gorąco, czy macie takie powieki, na których tusz się odbija, no to właśnie czasami trzeba go troszkę utrwalić, tak jakby mm, zablokować to rozmazywanie tuszem, który ma właściwości, no właśnie wodoodporne. I teraz sobie jeszcze tym wodoodpornym tuszuję ładnie dolne. Jest inna szczoteczka, będzie troszkę wygodniej, bo jest mniejsza. Chyba muszę go wymienić, bo szczerze mówiąc rzadko używam wodoodpornego i, i wiecie, że tusza trzeba wymieniać co trzy do sześciu miesięcy, więc to jest chyba już jego, jego czas. Mhm. Dobra. Mogłabym tak godzinami, ale nie mam godzin. Także coś tu dotknęłam. Także kochane, teraz usta i na usta wymyśliłam sobie dzisiaj takie kombo super naturalne, konturóweczka Light Nude.
Którą bardzo lubię powiększać usta i która doskonale je rozjaśnia i kryje. I na to... Oho, ostrość zgubiłam? I na to błyszczyk Sheer Illusion. Zaraz zobaczycie, jak on pięknie wygląda. Ma idealny aplikator, który, zobaczcie, on się tak ma takie wycięcie, które się wpasowuje w kształt ust. Aha. I zapach na dzisiaj. Hmm, mam granatowy zapach. Może po niego pójdę. Tak, zrobię to. Zapach na dzisiaj to będzie Bellara. To są perfumy, które mają w sobie coś takiego pierwotnego, takiego piżmowego. Trudno mi ten zapach opisać bez używania skojarzeń takich z romansem, <laughs> bo jest to nawet, zresztą sam ten flakon i ten cylinder, to jest pewna miłosna historia, o której mogę kiedyś Wam napisać post, jeśli jesteście ciekawe, jaka jest historia tego zapachu, bo jest naprawdę niezwykły. I on ma w sobie, to jest taki jakby, pierwsze co ja czuję to takie mydło, ale już chyba dzisiaj nie ma takich mydeł. Pamiętam taki zapach mydła, który po prostu aż uderza w nos. I to jest taki zapach, o to jest damski zapach, ale dla mnie on jest taki damsko-męski. Naprawdę mocny, taki właśnie piżmowo-mydlany i taki bardzo, bardzo sexy. Także nie używam go za często, powiem Wam szczerze, bo zawsze on wzbudza we mnie <laughs> emocje i jest taki, nie da się obok niego przejść obojętnie. Także mm, też rozwija się przepięknie na ciele. Także dzisiaj jest dzień Bellary i fajnie, że sobie o nim przypomniałam. Dopasowałam do stylizacji, ale pod tym flakonem, pod tym kolorem kryje się dużo, dużo więcej. Także kochana, dziękuję, że dzisiaj obejrzałaś mój imieninowy makijaż. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. Wszystkie kosmetyki, które pokazuję, dobieram profesjonalnie i możesz je zakupić u mnie i dopasować sobie kolory, formuły i wyglądać pięknie każdego dnia. Zachęcam Cię do spróbowania, one naprawdę podnoszą jakość makijażu i czynią cuda. A tymczasem ściskam Cię, pozdrawiam, całuję, dziękuję, że jesteś. A jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa.